Jak pozbyć się insulinooporności? W zdecydowanej większości przypadków insulinooporność jest skutkiem nadwagi lub otyłości, a nie jej przyczyną. Dlatego redukcja tkanki tłuszczowej będzie najważniejszym krokiem, żeby poprawić swoje zdrowie. Deficyt kaloryczny sam z siebie odtyka insulinooporne komórki, a do tego utrata tkanki tłuszczowej jeszcze bardziej nasila ten proces. W zmniejszeniu insulinooporności pomaga też aktywność fizyczna. I wbrew obiegowym przekonaniom każdy wysiłek fizyczny jest korzystny w insulinooporności. I aerobowy, i taki bardziej intensywny, a nawet siłowy. Dlatego to Ty możesz podjąć decyzję, który trening wolisz wybrać. Każdy rodzaj aktywności działa na trochę innych mechanizmach, dlatego najlepiej połączyć i aktywność aerobową, i trening siłowy. A jeżeli chodzi o dietę w insulinooporności, to najważniejszym aspektem jest zadbanie o sytość, ponieważ osoby z insulinoopornością gorzej odczuwają kwestię głodu i sytości. Dieta powinna bazować na nisko przetworzonych i sycących potrawach, dlatego duża ilość warzyw, owoców, ziemniaków ugotowanych, czy też strączków i pełnoziarnistych produktów zbożowych będzie bardzo wskazana. A jeżeli potrzebujesz indywidualnie dobranej diety, to zajrzyj na dietetykanienażarty.pl, gdzie masz do dyspozycji ponad 20 dietetyków klinicznych, sportowych i psychodietetyków. Łącznie pomogliśmy już ponad 20 tysiącom podopiecznych.